Emilka, bardzo ważne pytanie. Wiele osób zastanawia się, kiedy wchodzicie na plan serialu rodzinka kropka p l, bo my bardzo już chcemy ten serial.
Bardzo się cieszę, że również czekacie. Już niedługo, powiem tak, bliżej niż dalej.
A z czego wynikają te opóźnienia?
<laughs>
Bo gdzieś tam w mediach pojawiła się informacja, że są opóźnienia. Z czego one wynikają? Jak myślisz?
Znaczy, szczerze mówiąc, przy dużych produkcjach zdarza się, że coś zajmuje więcej czasu niż było planowane, a te wcześniej podawane terminy często też są podawane tak właśnie na oko, więc myślę, że ciężko jest tak zawsze co do dnia się ze wszystkim zgrać.
Ale na jesień chyba już będą odcinki, że się wyrobicie do jesieni. Jak myślisz?
Myślę, że tak. <laughs>
Tam już została ujawniona fabuła, że będzie się kręciła wokół dzieci boskich. Co o tym sądzisz, że już nie wokół rodziców, tylko wokół dzieci?
Myślę, że jest to może taki naturalny bieg, że jak te dzieci dorastają, to teraz będzie na, na nich większy fokus, ale zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. No.
A ty już dostałaś informację, jak twoja postać tam się zmieniła? Bo no na pewno jakieś zmiany zaszły.
Pewnie tak, ale szczegółów jeszcze nie znam.
A jakbyś chciała, jak marzysz, żeby ona się zmieniła?
A szczerze nie myślałam o tym, jakoś takie pozwalam żyć jej takim własnym życiem i stwierdziłam, że po prostu zobaczę, jak się rozwinęła Zosia, nie ja. <laughs>
No dobrze, w takim razie czekamy. Ty byłaś na Fashion Weeku, jak było?
Dokładnie, wróciłam, wylądowałam kilka godzin temu w Warszawie. Było genialnie. Było to pierwsze tak ogromne wydarzenie, w którym brałam udział. No, New York Fashion Week i, i ja tam jako modelka, to dla mnie niesamowite przeżycie. I nadal ledwo mogę uwierzyć, że tam byłam. <laughs>
A co zrobiło na tobie największe wrażenie?
Hmm, myślę, że ogólnie skala tego wydarzenia. Ja ogólnie jestem, wiadomo, przyzwyczajona do różnych flashów i tak dalej, ale tam to wszystko było, było tego jeszcze więcej. I myślę, że to, że faktycznie były live'y na przykład e, transmitowane z tego wydarzenia i moja rodzina i bliscy w środku nocy oglądali w Polsce i pisali, że są ze mną i tak dalej, to, to mi tak uświadamiało, że jeju, to naprawdę się dzieje. <laughs>
Wiele osób może nie wiedzieć, jaką ty tam rolę pełniłaś na Fashion Weeku.
To, to, już, to już tłumaczę, byłam modelką. Pracowałam dla, znaczy, no tak w sumie, dla różnych projektantów. Przez cztery dni pokazów poszłam w pięciu i no i tak na tym polegał ten czas, czyli przyjeżdżałam, wiadomo, jakieś przymiarki, makijaż, włosy, no i potem wielki czas, czyli wyjście na wybieg.
No to w których pokazach brałaś udział? To pewnie wszystkich interesuje.
Aha. Wszystko jest na moim Instagramie, TikToku, zapraszam serdecznie.
No ale wiesz, no niektórzy nie oglądają Instagrama, TikToka.
No to właśnie, to, to niech zaczną! <laughs>
<laughs> Okej, a z którego najbardziej jesteś zadowolona?
Oj, ciężko wybrać jeden, bo one były tak różne, naprawdę. To ja tam byłam od jakichś letnich sukienek do ciężkiej jeansowej, albo potem takiej totalnie mrocznej stylizacji, więc ciężko wybrać jedno, naprawdę.
A to było tak, że ty tam jechałaś, robiłaś castingi i dopiero na miejscu dowiadywałaś się, że będziesz szła w pokazie, czy już miałaś załatwione te pokazy? Jak to wyglądało?
Dostałam takie zaproszenie, że wiedziałam, że będę szła, ale na miejscu upewniałam się dla kogo. Tak.
My cię kojarzymy jako aktorkę. Chciałabyś iść w stronę modelingu i być modelką? Więcej pokazów robić?
Tak, szczerze mówiąc, cieszy mnie to bardzo, e, robienie tego i pozowanie do zdjęć, ale też takie faktyczne bycie na tym wybiegu, szczególnie na tak ogromnym i popularnym, przynosi mi wiele radości naprawdę, więc cieszę się, że mogę to łączyć wszystko ze sobą.
No to w takim razie czekamy na twoje sukcesy. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.